Elo, elo, z tej strony ja, Drwalin, i dzisiaj odcinek, w którym tak, będziemy odblokowywać EMZ, którą nabiłem niestety bez was, bo no jednak nie chciałem was już tym trapić. 100 pucharków nabite. Dobra, ale musiałem teraz z koleżanką pograć, no. O nie, oblężenie, nie cierpię tego. No więc odblokowujemy. Pięknie, EMZ. No i nareszcie mój cel spełniony. Żartuję, nadal będę grał. I czy w sklepie pojawił się skin do niej? No chyba nie sądzę. Nie, nie, nie. Nie pojawił się skin do niej w sklepie. No ale nareszcie. EMZ. Więc no piszcie te komentarze na mitologię i co robić z tym w ogóle. No dobra, to przechodzimy do gry. Ole epickie. Truję wszystkim moją chmarą dymu. Zatruwam, nie przeczuwam strachu u Zbychu. Aha. To jest Mychu. Pomyślisz, że to Mychu. No źle śpiewam, wiem. Ale dobra. I co to? O, no wiem, co ta ulta robi, ale... Powolnie was Zbychu. No ślepa. <laughs> No nie, no nie, no, coś jej się chyba net bagował. I MZ. Jej. No oczywiście teraz zbieram na Big Boxa, no w którym myślę, że coś dropnę. <coughs> Też jestem trochę przeziębiony, to na pewno nie jest koronawirus, bo jestem przeziębiony, bo byłem już u lekarza nawet. No i co dalej? No nie myślałem, że jestem chory, tylko po prostu nie mam żadnej gorączki, tylko tą chrypkę się bałem o nią. No więc, dobra. Ja się za bardzo tego koronawirusa nie boję. Choć myślę, że może być źle z nim. <laughs> Szkoda, że nie zobaczycie tej animacji. Zobaczycie, ale no też szkoda, że nie zobaczycie tej animacji, tej wściekłej Jackie. To było tak mega fikuśne, jak ona... Nie powiem wam co. O, może jak teraz przegramy, to ta Jackie zrobi to, ale myślę, że nie przegramy, bo to dopiero pierwsza ranga. To będą nam wybierać najsłabszych.
Krwawa walka. Co? Jak? Myślałem, że już... Bi, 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 bi. Ha, nuby. Ten miał, no oni miałem pierwsze rangi. To z tą rybką jak ja. Już wiele. Widzimy się w kościele. Na. Już prawie 50 na niej nabiłem. To blisko mega big skrzynki. Zobaczymy, czy otworzy na tym odcinku, więc też polecam kanał Kołzenzingowski, choć ciekawe, czy on mnie poleca. Zobaczy nawet, bo powinien mnie polecać. Jeśli nie, powiem mu, żeby mnie polecał, bo ja... Bo tam pisał już komentarze, rządzisz nawet. No bo chyba, jak uważacie, fajnie nagrywam filmy? No, zobaczymy. Potem ile będzie subskrypcji i ile komentarzy, bo na nie liczę. Bo chcę sobie to coś fajnego przeczytać. Nieraz. Uch, jak pięknie. Och, ciekawe, mam 80 level. Nie wiem, czy będę miał jakieś doładowanie, ale no nie wiem. Bo ja chciałbym sobie kupić tą ofertę, czyli pewnie kilka big megaboxów. Lub kilka big boxów, bo na level 50 było 20 big boxów lub 2 big boxy za darmo. Lub za połowę ceny te. Chyba 12 tam było, tak, 12. Tam było 12. No i albo 12 za połowę ceny, tak. O, widzieliście, to ona się tak wkopała w to jakby. Piąta ranga na EMZ, juhu. Ciekawe, kiedy mi się resetuje sklep. Maskotka D, mogę go kupić też, ale on jest płaski. To mi się nie... Że taki płaski. Och. To jest piękne. Dobra, ale nie mamy nad skinami marzenia. Tylko wypróbuję te dwa skiny. To nie można pominąć tego. Brawl nawet tam pisze, tu pisze. O, on strzela takimi tymi z palców. I co będzie? Normalnie. No ale no fajnie.
Nawet fajne przebranie. Jak ktoś lubi piłkę nożną, ja lubię piłkę nożną i bym chętnie sobie kupił, jakbym miał gemy. Ale tych gemów na razie nie ma, bo wszystkie wydałem na chyba na tą GT Max. Fajny skin, naprawdę. Idę pobić te bociki, zobaczę, jak się bije bociki. Ej, nigdy nie próbowałem jeszcze Daryla na jaskini treningowej, bo gdy się pojawiła ta opcja, już miałem tego Daryla. Bum, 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 bum. Dobra. I teraz ile nie odbić? Och, bum, bum. Teraz tylko go odbiję w tą stronę, jak będzie na rogu. Dobra. Nadal na nim nabijam. Bum. Bum, bum. I znowu, i teraz będzie się zaczynało. No chcę go do kąta tak, żeby tak. O, właśnie tak. Ale no nie da się. No można tylko dwa razy te obrażenia zadać. Nie wiem, czy jakoś może tak? Jest w kącie, jest w kropce. Teraz mogę z nim robić co chcę. O, co to było? Nie wiem nawet w którą stronę on chciał pójść. Ale botek. Dobra. Bum, bum. To tylko 450? Na takie wysokie obrażenia tyle? Jo, wbijam. Jo, potępiam. I bum. I dobra. Ale koniec testów. Zobaczymy na tą Penny. Każdy z Was może wypróbować, jeżeli ma Daryla i Penny. Nawet Penny z normalem możecie wypróbować, bez skinów. No ona za bardzo mnie nie ciekawi tak. Bo strzela tym samym, mogliby ją przynajmniej, żeby czymś strzelała i też Penny króliczek. Ale przynajmniej ma jakąś dobrą wieżyczkę. No ale... No nie wiem nawet. Nigdy też nie grałem Penką na tym. No dziwne. Go to naprawdę nie sięga? Myślałem, że to ma dłuższy zasięg. O, teraz będzie straszne. To będzie mi tak ubijało tą ultę.
I teraz tu postawię. O, tu będzie miało na celowniku chyba każdego. O, i tu teraz to postawię. Tu nikt nie będzie atakował, ale będzie miało na celowniku każdego. Może tu? Dobra. O, bum. O, ale epicko się gra, ale no to nie ma być, że się epicko gra. Ile to trwa? 9 minutek. Więc to gramy, no. Zadyma to jest mój ulubiona gra. Myślę, że zostało mi już bardzo mało postaci. Kto to jest ten Turkie? Może ktoś wiedział o mnie. Bo ja jestem słynny. Nie wiem skąd jestem słynny, ale jakoś jestem słynny. Coś na pewno zrobiłem. Na przykład to zrobiłem, że nic nie zrobiłem. O. To jest dobry powód, dlaczego. No ale gościu tak celnie we mnie strzelił, a tamten nie. To jest najlepsze. Te chmury takie zatrzymujące się, tak, to jest najlepsze. To jest druga postać na daleko. Nasza EMZ jest drugą postacią, co mam ją na daleko. Wszystkie już mam na daleko. Chyba że jakaś jeszcze jest. No to powiedzcie mi. Bum. Ha! I gol. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Powinno być w tym pole karne, w którym nie wolno już prowadzić tej piłki na prosto. Czyli tak, że nie wolno już, tylko trzeba strzelić. Takie powinno być pole, bo nie cierpię, gdy ktoś mi wchodzi tak do bramki jak byk. Ja tego sam nie robię. Tylko nieraz jak goście to robią. No i duża skrzynka coraz bliżej jest. No. Widać, że już jest coraz, coraz, coraz bliżej. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. No i jutro chyba pójdzie skinek do... No już wyszedł, tylko że u mnie wyjdzie jutro do MZ-ki. Bo te włosy tylko mnie nie zadowalają. Powinny być czarne czy jakieś inne. Będę atakował ich z tyłu. O, kolada. Kotolapa chyba. Kotolapa, tak.
Di, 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 di. Coraz bliżej do Big Boxa. Może dzisiaj, może jutro będzie jeszcze jeden odcinek dzisiaj, przepraszam. Też z Brawl Starsów. Dobijam na Big Boxa. To może być live'ik, ale też może być wyjście. No co to jest? To może być live'ik lub normalna gra. Myślę, że to będzie live'ik, no nie normalny odcinek, choć live'ik musi mieć przynajmniej pół godziny. To uznawany do live'owatych, tak ja to nazywam. No i a tamto to ja nazywam do... Może będzie ten live, no kto wie. Kto wie, czy będzie ten live. Bo powinien być. Jednak ale nie wiem, czy będę miał czas na taki godzinny live. Nie, no półgodzinny live. No nie wiem, czy też dłużej to trochę będzie trwało, no w zależności jak długo będę ubijał na tą skrzynkę, ale też jest niepotwierdzone, że będę miał wszyscy tą Jackie. Ciekawe, czy Kokzezingowski dropnął. Oglądałem jego odcinek, ale też on może sam dropnąć, bo mi dropa skrzynka, nagrałem ten opening, ale wyszedł do niczego, że miałem testować tego Karla, ale wyszedł ten gadżet do niczego, a potem mi dropa Jackie w ostatniej skrzynce za tylko te podniesienia rang i dlatego mam takie wysokie rangi teraz. Chodź, chodź, bum, bum, ho. To nic nie pomogło, to bum. Rozwal! Tak, a ja jestem na daleko. Chodź, jestem prosem. Co to ten pypek robi, taki mały pierdek? Taki słodki normalnie. Dobra. Coraz bliżej do mojego celu. Dzisiaj chyba będzie ten Big Box. No, jeszcze dopiero 15 minut. Dzisiaj najpewniej będzie ten Big Box. Jutro może będzie zbieranie na tego drugiego. Nie wiem, czy jest drugi. Tak, chyba jest drugi na to 100. Ileś albo moneciki, nie wiem nawet. <laughs> Nie, ona mnie dojrzała, bo to nie widać przez to. Walcz!
Ja rozwalę go. No nie, no jak to możliwe? Widzicie, ona się wkopała prosto w ziemię. No co mnie bijesz? To nie moja wina. Się starałem całkowicie. Dobra, tam już strzelam gola. O. What the fuck? Dobra. Gościu, masz tarczę, ale nie wiem, czy masz serce do gry. Nie, ona się na mnie sfokusowała i ona będzie tak stała, będzie próbowała tak stać do końca tego. Rozwal. Tak! Strzelaj, strzelaj, no strzelaj! Jest! Udało się. Zawsze myślałem, że niewidzialność wpływa na tą osłonkę, że jak jesteś niewidzialny, to ta osłonka widać ją. A jednak nie. No tylko chwilkę trzeba poczekać od respawnu. Takie właśnie eksperymenty chciałbym, ale najczęściej takie eksperymenty są z legendami, więc nie uda mi się. Nie udałoby mi się. Ale przecież... No, tiank! Nie wiem, czy ten boksik będzie, bo coraz więcej czasu ona się wkopała po prostu w ziemię. Nie wiem, czy ten boksik będzie, no nie wiem właśnie, bo chciałbym dzisiaj zrobić wam z Minecrafta odcinek. Też byście chcieli, piszcie w komentarzach, bo na wieczór najpewniej będzie. A jako pierwsi, jeśli natkniecie się na mój odcinek, bo wiem, że tylko możecie się natknąć na mój odcinek, bo widzowie oglądają i najczęściej kończą z moją serią. Nie wiem, czy uznajecie ją za... Nie, chyba nie uznajecie. Ale no, oglądajcie i cały czas piszcie komentarze. Jeśli was wciągnęła moja seria, mogę wam nawet... Tylko podajcie ID i będziemy sobie grać. No i co dalej? No, spodobała wam się seria Minecraft Brawl Stars, bo ja myślę, że tak. Ja się fajnie bawię grając w Brawl Stars. Ciekawe jak wy. Bo nie wiem. I jeśli tak, to zostawcie, o nie, 14%. Zostawcie komentarz. No i jeśli chcecie, to zasubskrybujcie, ale nie musicie. Pamiętajcie, nie musicie. To nie jest przymus, że oglądasz kanał i musisz zostawić subskrypcję. Lub też dajcie łapkę w górę pod filmem i kliknijcie w dzwonka, jak wam się podoba, żebyście nie ominęli filmów z mojej serii, bo fajne chyba są, jak myślicie?
Ciekawe, jak wy myślicie. Może, że tak, może, że nie, może, że zorze. Że zorze było fajnie, gdyż zauważyłem na podwórku zorzę polarną, gdzie zauważyłem mojego psa Zorzę. No i tak dalej. I dowiedziałem się, że Zorza też zobaczyła tą zorzę. Oznaczało, że poprawił jej się wzrok, gdyż mój pies miał wadę wzroku. Tak, psy też mają wady wzroku. Co się... No, bo ona takie wstrząsy robi. To mnie wyprowadza z równowagi, że nie wiem. Czemu to... Może tak troszkę, tak opuszkiem, bo nie, tak opuszkiem, tak, o właśnie. Nie dotkłem. Tylko no tak opuszkiem, tak lekko, delikatnie, tak. O nie, przegraliśmy. Nie no, wygraliśmy właśnie. Nope. Nie mam czasu. Nie mam czasu i żebyście mi nie pisali, no. Też mam takie dzwonienia, no nie, nie mam czasu. No widzicie, że nie mam czasu, to nie. Och. No nie! Powtarzam, nie. Znaczy... No. Dobra, 3, 2, 1. No i nie wiem, czy... No, zobaczę, jak trwa odcinek. No i nie wiem, czy... Zobaczę, czy jeszcze mam czas, czy nie. Jest skrzynia, no i w której nic nie ma, jak zawsze. No nope, nie mam czasu. Bo nagrywam właśnie odcinek. To dobra, pa!